Sejfy.pl. Jesteśmy bezpieczni.
To chodzi o to, żeby to było coś z tego.
Siemanko wszystkim, Hubert Miściwojewski, MMA bądź na bieżąco, razem ze mną Misiek z Nadarzyna.
No, witam, witam, dobry wieczór.
Siema. Może na początku poruszymy temat punchdown. Jesteśmy na punchdownie, jak ci się podoba i czy chciałbyś kiedyś walczyć na liście?
No powiem, że jest tu paru koni takich solidnych.
No, dużo.
No jest awaria systemu, tam widzę, tam głowy, no powiem ci, że ja też nie jestem, bo może nieskromny będę, ale też dałbym tu radę, tak?
Dałbyś radę?
Nawet mam dla siebie tu przeciwników kilku takich, może nie za dużo, ale ze trzech, czterech bym chętnie zaprosił. Może zaproszę. Bo skoro są młodsi i powiedzieli, że w klatce nie dam rady z nimi, no to nie, no spokojnie, już nie będziemy im fejmu robić, tym redaktorom, no.
O! No to dawaj, lecimy. A, okej. Ja powiem ci szczerze, ciebie to by ciężko było trafić, ty masz tak szeroko.
A to damy radę, no to przecież to jeszcze, słuchaj, jeszcze nie wiadomo, kto będzie pierwszy walił, bo jeżeli ja zapierdolę, to już nie będzie musiał mnie trafiać, na pewno.
Pokaż rękę do kamery, jaką masz.
Proszę bardzo.
Jest kawał łapy. Powiedz mi jeszcze jedną rzecz.
<laughs> Ginekologiczna.
<laughs> Była propozycja walki dla ciebie, czy nie?
Tutaj?
No.
No, czy coś już jest, no. Tylko zobaczymy, to trzeba, to jest czas i trzeba to wszystko obgadać, że tak powiem.
A jak z tą twoją walką w MMA? Wiesz co? Ostatnio nasz wywiad zrobił wielki szum, wielkie emocje. Była jakaś propozycja od jakiejś organizacji?
A nie, no ale przecież ty sam wiesz, że to nie była propozycja walki ani z mojej strony, to ty po prostu zapytałeś, czy bym wystąpił. No dlaczego nie? Miałby, ja nie widzę strachu przed nikim, że tak powiem. Czy to będzie większy, czy mniejszy, no to ja nie widzę strachu. A tu od razu ktoś zaproponował 2 miliony. No przecież kurwa, to zawodowi bokserzy kurwa nie biorą po 500 tysięcy dolarów, no <laughs> a tu zawodowy kurwa świadek koronny 5 paczek, no dolarów, to by wyszło więcej chyba nawet 6 może. No to przecież to jest, chłopie, to jest niewiarygodne, no.
To wtedy i ty byś musiał tyle dostać.
No to już, ale to już nie chodzi o to, przecież to w ogóle nie dojdzie do czegoś takiego, to jest po pierwsze, poza tym te warunki, to była luźna rozmowa z twojej strony, sam zaproponowałeś to, czy by coś takiego, ja mówię, to ja bym wyszedł, dlaczego nie? Ale to nie znaczy, że to była propozycja walki, no. Propozycja walki to jest taka na przykład, o jak Murański powiedział do Neymana, chodźcie, będziemy bić na gołe pięści. I powiedzmy Neyman mu tam pokazał te 100 koła. O to jest propozycja walki, a nie takie rozmowy luźne. Ty, ja to bym Jurka pobił. No dobra, to dałbyś mu radę? No dałbym, no. I to jest na tej zasadzie. A Jurek mi mówi, ty, to dawaj 2 miliony, będziemy walczyć. No. Co to jest ośmieszenie się i tyle w tym temacie.
Czyli aktualnie tej walki nie będzie.
No raczej nie będzie, bo to trzeba by gdzieś, nie wiem, gdzie przed nie mogłaby być w ogóle z widownią, bo nie byłoby takiej ochrony dla niego, tak? A po drugie, to poza tym, ja to przemyślałem, to niech on sobie te 2 miliony wpłaci na te, <laughs> które już zarobił, niech płaci do banku i czeka na odsetki, no.
Mirku, już tutaj nas wyganiają ze ścianki, bo chcą nagrywać.
Dobrze, jasne.
Także co? Myślę, że poruszyliśmy najważniejszy temat.
Znaczy tak, no No, sprawdzimy może ochroniarza, kurwa, któregoś masy, no skoro on chce 2 miliony, to może ktoś będzie chciał mniej, no. Może federacja jakaś spróbuje mu dać tam jakieś pieniądze.
Ale wtedy trzeba tyle ochrony, nie wiem.
Nie, dla ochroniarzy chyba nie trzeba, no.
Myślisz?
Myślę, że nie. Z mojej strony mu nic nie grozi, oprócz tego, że w łeb utarguje.
Dobra, Mirku, bo nas wyganiają.
Dobra, wszystkiego dobrego.
Dzięki.
Dawaj.